Siemaneczko, w dzisiejszym odcinku upiększanie domu ciąg dalszy. Niestety jeszcze trochę rzeczy trzeba będzie porobić. Eee, dobra, teraz wam jeszcze pokażę, co ja zrobiłem do tej pory. Wow, ale zladżyło. Więc chwilę sobie odczekamy. Dobra, jest. Eee, także tak jak widzicie, mamy tutaj ekspiarkę już zrobioną, woda wylana. Eee, respią się pająki ogólnie z mob spawnera, który znalazłem. I tutaj ogólnie leci woda i tutaj w planach miała, e, miały te pająki być właśnie pod spodem, e, pod tym, pod tymi tłokami przechodzić, a wtedy dźwignią ogólnie podduszasz do tego. I wtedy ci tam lecą. E, no i tutaj mamy ciąg dalszy kopalni, można tak powiedzieć. Tutaj jakiś duży pokój. W planach są jakieś tam skrzynki drobne. E, no, żeby nam nie było jakichś tam problemów e, w stylu, że brakuje mi surowców czy czegoś, in-, re-, raczej no, miejsca w sumie. E, i tutaj po prostu sobie miejsce jest. No i tak to właśnie wygląda. Tutaj miejsca jest dużo niby. O, Certus Quartz Ore. Fajnie, przydasz się. Znowu się przydasz. O, redstone. Znowu redstone. O. E, czekajcie, do plecaka wrzucę po prostu rzeczy. E, la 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 la. Dobra, jest. Mm. No po prostu sobie chowam te śmieci. Nici już mam dużo. Dobra, kopiemy się dalej. No, Certus Quartz, e, Quartz Ore. Kolejny. Kolejny. Sorki, że tak tutaj kopę i kopę i kopę, ale no jak widzicie, próbuję, że tak powiem, znaleźć sobie surowce odpowiednie dla mnie. I teraz można sobie kopać dalej. O, żelazo znalazłem. No. Także jakoś to wygląda. Tutaj powoli sobie prosperujemy. No, no dobra, tego jeszcze nie będę zbierał, więc obiad zrobimy.
Dobra, tutaj sobie zrobimy jakąś e, pochodnię. Tutaj to kolejną oczywiście. No, znowu żelazo mi dropi. Fajnie. O. Certus Quartz. Kolejny. Dobra, znowu się ciemno robi. Sobie owardujemy. Kolejny Certus Quartz. E, dobra. Mm, tutaj jeszcze rzucimy trochę. Na, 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 na. No jest. Wow. No to to obowiązkowo zbieramy, panie. No już mamy staczek. Więc jest fajnie. Dobra, to tak. Yy, ale brukat potrzebujemy też do innych rzeczy. Mianowicie trochę sobie weźmiemy, zbudujemy tak. O, widzę, że dalej będę musiał skakać. Hip, hip, hura. Dobra, widzę, że jednak nie muszę tędy robić. Chyba. Tu, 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 tu. Dobra, lecim z tematem. No trochę sobie nakopę tego surowca, bo po co tam. A, w sumie racja, miałem wam pokazać mój dom. Dobra, już lecę do tego doma. Eee, tam pokazałem wam na razie trochę podziemi, trochę sobie pokopałem. W sumie, dobra. Wrzucę do pieca to żelazo. Bo nie chcę was zanudzać za bardzo tym kopaniem. Eee, dobra, jestem tutaj.
Hmm. Czekajcie, ustawię sobie kolejną parc-, e, porcję bruku, zanim wyjdziemy. Dobra, osiem to będzie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Dobra. Okej, to teraz trochę, że tak powiem, kamiennych cegieł. Bo one zawsze na propsie. To tak, na razie nam to wygląda tak. Eee, to miało być ogólnie budowane właśnie w jaskini. Hmm. Czekać. O. Dobra. Aha, trochę chyba źle to zrobiłem. Tak, źle. Konkretniej to chyba to powinno być gdzieś um, w tych rejonach. Chyba tak jak, tak jak myślę, tak powinno być. No. I gitara. E, znaczy, teraz to tu. Miłka sobie wrzucimy tutaj. Weźmiemy sobie to, ten bruk, który sobie wykopałem. Każdy bruk na wagę złota, jak to się mówi. Chociaż ja tak mówię. Nie wiem, czy ktoś inny też tak mówi. No ale no, przy robieniu ładnych, ładnych domów z kamienia to... Ej, czemu? Przy robieniu ładnych domów z kamienia, czy z bruku, czy z innych materiałów, to niestety trzeba, że tak powiem, robić konsekwentnie. Jak już się zrobiło A, to trzeba zrobić B. Eee, także mamy już, że tak powiem, zbudowany jakiś tam... Eee, dobra, to tak. Tutaj to raczej mi tak głupio trochę to robić, więc będę się też tego. Standardzik. Mm. Tylko nie wiem, z czego to budować. Mm. Myślę, myślę, myślę. Czekajcie. Chyba w tej drugiej skrzynce miałem trochę akacji. O, mam. Taki sobie drobny kontrast zrobimy.
Też nie, czekajcie, bo tutaj będzie trochę kontrastowało i to tak dosyć ostro. Więc to odpada. No to sobie zbudujemy coś innego. Także na razie mamy szesnaście tego. O, lasek drze-, yy, brzus się zrobił. Oczywiście te brzozy to ja sadziłem. Nikt inny mi tu nie pomagał przy tym. Po prostu sobie zebrałem stamtąd. Mm, no. Także tu mamy kolejną brzozę. Kolejna. I kolejna, oczywiście. E, czekajcie, zasadzimy sobie trochę tych brzus. By było ładniej. Czyli no, żeby po prostu były jakieś te brzozy. O ekologię trzeba dbać. Eee, chyba z tego co wiem, to na tym kilofie od mechanizma to trzeba najpierw ten kilof e, dać do tych, do kilofów, tak jak to powinno być. Bo jak widzicie, ogólnie nie działa w konfigu. Czy nie, nie ko-, e, kilof, fu. Hatfu. E, nie o kilof mi chodzi, a o tą. No jak to się nazywa? Plugin na to, że automatycznie sadzi wam drzewo, które zetniecie w miejscu, w którym ma to być. E, no i jak widzicie, mamy tutaj jeszcze raspberry bush. E, tu są ogólnie te jagody. No, maliny one się nazywają po polsku. A blackberry to są jagody. E, no i tutaj mamy blueberry. Nie, nie jagody. Blackberry, czekaj. To są chyba czereśnie. Nie, nie czereśnie. To te. Ajajaj, kurde. Popisałem się swoją wiedzą. Dobra. Eee, no ja tak trochę coś zbłaźniłem. Ale chodzi o to, że no, także jak widzicie na załączonym obrazku, no, maliny. Eee, tutaj mamy te. Także tak jak powiedziałem, e, blueberry to są właśnie jagody, raspberry to są maliny, tutaj mamy blackberry, tylko nie wiem, jak one się nazywają po polsku. No, takie czarne, tylko nie wiem. Dobra, także sobie weźmiemy trochę drewna, bo mi się przyda. E, robimy tutaj, widzicie, trochę wyjście.
Ale znowu się
Hmm. No i tak jak widzicie, mamy już, że tak powiem, trochę podłogę zrobioną. Po co ja mam się bawić? Czekajcie. E, no i tak jak widzicie, trochę zaspam, zaspam jest, ale to ponieważ dlatego, że jeszcze nie ustawiłem tego dropa tak jak powinien działać prawidłowo. Planuję skrypta z tego zrobić. No i teraz tylko jeszcze drzwiczki wstawimy. No i tak, mamy tutaj drzwiczki robione. Dobra, jest gitara. Także jakoś ładnie w miarę ten domek wygląda z daleka. Że tak powiem, trochę podwójne zabezpieczenia robię. Aha. Dobrze, że mnie jeszcze nie widział. Gdzie ja mam tą skrzyneczkę? Tutaj jest. E, tak, co ja tu chcę? Potrzebujemy drzwi. Potrzebujemy jakiejś tam płyty naciskowej. Typu lekkiego. No i teraz tak, możemy sobie rypnąć drzwi gdzieś z tej strony. Dobra. Także drzwi się otwierają. E, no i mamy domek zbudowany. Taki trochę, jak powiem, minimalistyczny. Przynajmniej z tej strony. Bo chodziło mi o to, żeby właśnie był minimalistyczny z tej strony. E, I teraz tak, weźmiemy sobie, zbudujemy jakiś, jakiś dach oczywiście, standard. Trzeba dachy budować. E, no i tutaj sobie e, myślę, że zostawię część, e, dobra, nie dla ciebie to było wstawione, typie. E, no.
Dobra, także tutaj myślę, że już zacznę sobie, tak powiem, składać, tak powiem, szkło. Szkło przetwalić trzeba, zrobić tutaj taką szybkę. Tutaj oczywiście też będą okna. Myślę, że z tej strony i z tej strony po jednym. Także no, jak widzicie, na razie domek się rozrasta. E, zdaję sobie sprawę, że kopanie jest trochę nudnawe, więc e, myślę, że e, jak będzie przychodzić co do budowy, czy czegoś tam innego, to wam, że tak powiem, pokażę, jak się, no, jak buduję coś czy coś. Bo na razie to tak sami widzicie, że trochę tego jest, a nie chcę wam, że tak powiem, psuć zabawy z oglądania tym, że po prostu sobie kopę co jakiś czas. A ja, że ciąć nie umiem, niestety. Dobra, to niestety muszę sobie poradzić jakoś inaczej. Dobra, także z tym akcentem was na razie zostawię. Także do zobaczenia, do usłyszenia w następnych filmach. A, i pamiętajcie o subskrypcji. Bye bye!